No witam. Za mną pierwsza noc i właśnie tutaj w tych pięknych okolicznościach przyrody, proszę, spaliśmy. To znaczy się ja i moja Jamaszka. Za mną jest yy, te drzewa. Tam były ptaki, nie wiem, wrony chyba. Tak niezadowolone rajcowały. <laughs> Parę razy przyprawiły mnie prawie o zawał serca, bo hałasowały jakby ludzi, ale na szczęście, na szczęście zwierzęta i ptaki były, ale ludzi nie było. No i tak to wygląda. I może się nawet ktoś zdziwi, dlaczego tak. No ale, ale to jest przygoda. To jest przygoda, niezależnie od tego, ile masz lat. Jak masz lat dwadzieścia, to pewne rzeczy są naturalne. Jakoś w mentalności ludzkiej przyjęło się uważać, że człowiek, który ma lat pięćdziesiąt, o, to już powinien być taki bardzo poważny, bo nie wypada. Gówno prawda. Jak nie wypada? Żyć, żyć wypada zawsze. Żyć wypada się zawsze cieszyć. Jak będę miał lat siedemdziesiąt, mam nadzieję, że również będę robił to, co w-, u wielu nie wypada. A tutaj jeszcze chcę wam szybciutko pokazać, jest, bo to jest opuszczone gospodarstwo i taką mam chałupkę tutaj za mną. Stara, rozwalająca się, ale przyłącze prądowe jest. A przyjechałem sobie taką drogą, jak widać. I teraz jeżeli się obrócę, to za mną, nie wiem, może widać taką jakby wieżę małą. Tam już jest granica z Litwą. Także już jestem rzeczywiście na pograniczu. Czyli bye, do usłyszenia.